Ktoś się zapytał, czy zdrada małżeńska jest końcem małżeństwa. Na pewno może być. Tak naprawdę to zależy od samych małżonków. Ja kiedy do mnie przychodzą małżonkowie w kryzysie, na różnych etapach tych kryzysów i różne pary oczywiście, mówię im, że jeśli łączy ich sakrament, to w Chrystusie mogą znaleźć drogę z każdego zawirowania, z każdego kryzysu, z każdej sytuacji, ze zdradą małżeńską włącznie. Problem jest w tym, że wielu nie chce się wycofać z sytuacji kryzysowej, przeciwnie, drążą ją i rozkminiają na drobne, usiłując udowodnić, że to nie oni są winni, że winni są inni. I tak naprawdę nie ma woli wtedy, żeby kryzys przezwyciężyć, żeby rany prawdziwe, głębokie i po ludzku trudne do wybaczenia, żeby pozwolić, aby łaska Chrystusa te rany zaczęła uzdrawiać. Bo może uzdrawiać, jeśli tylko Panu Bogu na to pozwolimy. On jest większy od zadanych przez nasze ludzkie ręce, słowa, decyzje ran. Jest większy. I sakrament, który łączy mężczyznę i kobietę w świętym węźle małżeńskim, jest mocniejszy od ran zadanych przez zdradę. Ale kiedy mówimy o zdradzie, to trzeba, żebyśmy sobie uświadomili, że zdrada nie zaczyna się wtedy, kiedy któreś ze współmałżonków idzie do łóżka z kimś innym, kimś, kto nie jest współmałżonkiem. Zdrada zaczyna się znacznie wcześniej. Zdrada zaczyna się wtedy, kiedy zaczynają pękać relacje, kiedy zaczyna brakować czasu, bo na przykład dzieci, bo na przykład praca, kiedy brakuje modlitwy, kiedy brakuje czasu nawzajem dla siebie, na rozmowy, na spotkania, na przedyskutowanie spraw łatwych i przyjemnych, ale też smutnych i trudnych. Kiedy brakuje miłości wzajemnej, przygarnięcia, przytulenia. Życie nie znosi próżni. Kiedy jedno z małżonków się odsuwa, to w życiu drugiego robi się dziura. I czasem jest tak, że w tę dziurę po prostu ktoś wchodzi, bo rana już jest zadana. Zdrada małżeńska zaczyna się nie przez akt seksualny, tylko przez nieobecność. Zwróćcie uwagę, że w przysiędze małżeńskiej kluczem jakby jest ostatni zwrot i że cię nie opuszcza aż do śmierci. Więc jeśli jedno opuszcza drugie, bo praca, bo dzieci, bo rodzice, Bo sprawy, bo hobby, bo moje prawa, bo mój rozwój osobisty. Tysiące rzeczy, tysiące usprawiedliwień. Jeśli jedno opuszcza drugie, to tu się zaczyna zdrada, tu się zaczyna robienie miejsca na to, co później będzie jak śmiertelny cios zadany w serce drugiego człowieka. I we własne. Ale nawet jeżeli ten cios padnie, to w mocy Chrystusa jest uzdrowić. Pytanie tylko, czy w nas, grzesznikach, znajdzie się jeszcze miejsce na nawrócenie?
Ikonopisarz pości w czasie pisania ikony i modli się, ponieważ pisanie ikony jest modlitwą.